Dobra, odbezpieczyć. Może otworzyć nawet celownik. Dawaj w lewo w las, bo tutaj będziemy stać. No. Dobra, rozciągam na lewo. Wiem, widziałem, jak przeszedł, nie? No, tu mamy dwóch. Jeden siedzi za tym takim stosem opon trójkątnym i jeden tu na wprost za takim skośnym podwójnym drzewem. O, jeden dobiega. Zdjęty -1.
Możesz powtórzyć?
Czyli te duże okna grają?
Te w środku, które są w budynku, to jest budynek.
Mhm.
Czyli to jest okno. Znaczy nie okno, w sensie można grać.
My mówimy o oknach na zewnątrz budynku. Że my strzelamy z budynku i do budynku przez okno.
Aha. No, no.
To
Tak, przy przerwie wytłumaczę. Nie ma problemu, wytłumaczę.
Dobra. Ślepo po krzakach, ty. Nie, ja siedzę. Tak. I tu. Dobra, podciągamy chyba trochę. <laughs> Tak. No i jasne. A to teraz nas nikt tutaj nie przyciśnie.
Piątka, że tak.
Że przycisnął?
Wchodzisz w to?
Nie. <laughs> Tego. Ura!
Blady, jestem z tobą. Flaga, flaga, flaga! Biorę drugą! No kurde. To było piękne. Ale myślałem, że płuca wypluję. Ja drugą przyniosłem.
I zajebiście.
<laughs> Jak front.
To dobrze. Nie mam zielonego pojęcia, nie. Ale broni nie odbezpieczyłem.
-1. Trup. Z lewej mówią, nie widzą flag. Pytanie, jak tam wygląda z drugiej strony całkiem budynku, czy tam jest w ogóle pole?
Się napierdalają granatami. Stary, tutaj kurwa wziął flagę.
Nie ma wejścia. Ja z tobą stałem, ale mnie zdjął, jak biegłem w twoje poprzednie pole. Ty.
O co chodzi? Jaka gierka teraz?
Nie wiem.
To dobrze, że słuchaliśmy Bartek twoich kurwa żartów.
<laughs> I złapaliśmy.
Przód, biegnie tam.
Tak. Są blady.
Gdzie?
Trzy flagi są tak samo jak wtedy. To co, walimy znowu na palety i tą las? Czy próbujemy? Czy najpierw to Słuchajcie, szybka osoba jest potrzebna, żeby w ten labirynt się zawinąć stamtąd flagę.
I jeszcze tutaj trzeba zająć. Gotowi!
Bo my wyrwaliśmy dwie i potem tam był taki impas, że tam trzeba po prostu wpaść, zabrać ją i uciec.
Dobra,
Tam w opony. Flaga nasza.
Do mnie, do flagi! Jestem, kto tam do mnie krzyczy? Mam wroga bezpośrednio za flagą, przede mną, przy samym wejściu na pole. Widzę typa, jak ja jestem, przede mną jest jakieś 5-7 metrów flaga, on jest następne 10 metrów, dwóch, przechodzi na prawo. Idą typy dwa, jeszcze mnie nie widzieli, nie będę strzelał, bo mogę zgarnąć flagę. Są jakieś 7 metrów w lewo od budynku, jak dobrze liczę. Dwóch obok siebie. -1, ten co mówiliście, zostało jeszcze dwóch. Flaga! Teraz ze środka z palet. Całą grę tam dosiedziałem.
Ja zrobiłem tak, jak kazałeś, poleciałem potem, to przyniosłem.
Nie zdążyłeś?
Przyniosłem.
A, o to chodziło, bo tam jest ciężko potem wejść. Tam trzeba zrobić uderzenie, bo mówię, jak się zasadzą, to koniec. Ja tu siedziałem i dzida.
Od razu złapałem, nie ma i uciekłem.
Ale to ja tak w poprzedniej rundzie złapałem właśnie tą samą tu na środku. Powiedz mi, gdzie on jest.
Tam jest blady, widzisz?
Aha.
Naprzeciwko dosłownie bladego.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Naprzeciwko, ale stąd go nie zobaczysz.
Aha. Dobra.
Naprzeciwko bladego dosłownie na 12.
Aha.
Jakieś 30, myślę 40 metrów.
To muszę podejść na wysokość bladego.
Tak, jest tam typ, leży za drzewem.
Dobra. Spoko.
Pokażcie, gdzie on siedzi. Ja się kolegą zaopiekuję.
Czekaj na 3, poczekaj, czekaj.
Wchodź za to pierwsze grube drzewo.
3, 4.
Jeden na to w lewej, jeden prosto. Dawaj, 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 dawaj. Słuchaj, przejdź tutaj za następne drzewo, to grube najbliższe. To bliżej, no, bo tamto ci nie dam rady osłonić. Na twój znak. Dobra, jestem blisko. Gdzie ten typ jest? Aha. No właśnie, może się wycofał. Prują do mnie, ale tu nic nie wchodzi.
I on jest w tamtym drzewie.
No, no, no.
Już walą do ciebie.
Wiem. 0,28?
Tak.
Kurwa, no i teraz możemy napierać.
Pamiętaj, że jak to drzewo ja
Nie podejdziemy naraz. Trzeba zrobić krycie ogniem. Wolisz kryć czy iść?
Ja mam ostatnie życie, ale...
To ja podejdę. Czekaj, czekaj, ja tu podbiegnę na to oświetlone drzewo. Tylko panowie, we trzech zróbcie mi zapory trochę. 3, 2... Widzę, widzę, widzę. Za nasypem siedzi. Za nasypem głowa mu wystaje. Prosto za tym oświetlonym drzewem. Teraz jak idę prosto, to mnie nie widzi. Z lewej jak się wychylisz, to go zobaczysz. Idę. Lewa budynek za drzewami! Kapelusz! Robią nam flankę z lewej, gdzie flaga była. 11 godzina, trzymać go! Chłopaki, lewa wasza. Blady. Na 3 wchodzisz na mnie. Tak samo idziesz jak ja, to on cię nie widzi. Na 3. Trop, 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 trop.